Miłe złego początki. Felietony Saszy Tomaszewskiego czyta autor.
Jedziemy.
Niemce, Turce i Polace. Adam. To ja z tobą zejdę. Karol. Co to jest zejdę? Z Karolem jest tak, że już nie kuma niektórych polskich słów, bo od kilku lat mieszka u Krzyżaków. Pewnej zimy pojechaliśmy do niego z Adamem. Cztery dni upłynęły pod znakiem rozmów, alkoholu i papierosów, ale czasami wychodziliśmy też na zewnątrz, żeby ubić interes albo znaleźć pięć marek na ulicy po to, żeby zaraz je wydać. Adam był zadowolony, kiedy wracaliśmy z rynku, na którym można kupić wszystko. Nawet papierośnicę z wizerunkiem faceta podobnego do Charlie Chaplina, dla przypomnienia żydowskiego, bardzo popularnego aktora. Adam nabył tam od Turka odtwarzacz wideo. Turcy to frajerzy, a Adam is king. Good interes, good Geschäft. Jednak dla kogo good, dlatego sehr gut. Wideo, jak się okazało u Karola w domu, było kaput, a zdziwienie Adama większe niż cycki Teresy Orlowski. Wróciliśmy na pchli targ razem z Karolem w roli tłumacza, gdy Turek już zwijał manatki. Żadne wyjaśnienia nie pomogły. Sprzedawca szedł w zaparte, a Adam był załamany. Stracił pożyczony na biznes od ojca hajs. W tej pouczającej historii wart odnotowania jest fakt, że podczas rozmowy stała się rzecz całkowicie absurdalna. Turkowi bez żadnej przyczyny spadły gacie, a oczom naszym ukazały się jego stare, rozciągnięte kalesony. Z przodu żółta plama, z tyłu brązowa kreska. Być może wyjaśnieniem tego, co się stało, był moment, kiedy Adam wyciągnął papierosy. Zapalił jednego, lecz paczki nie schował. Trzymał ją w ręku. Na paczce napisane jak wół. Jan trzeci Sobieski. Mimo podbramkowej sytuacji nie mogliśmy nie parsknąć śmiechem. Historia lubi się powtarzać, lecz tym razem punkt dla Istambułu.